Polskie Radio Warszawa. Nadajemy wiadomości z Warszawy.
Przygrywa wam warszafski Walczyk.
Fotoreporterem wojennym to chyba raczej na wojnie, a nie tutaj.
A jest zamknięty? Czy ktoś go pilnuje?
Mają być jakieś akcje, że robimy foty ludziom, bo przybieranym za osoby z tamtego okresu i się tak bawimy. No i tyle. Moim zdaniem chyba. Nie ma sensu zostawać fotoreporterem wojennym, można zginąć, a można ciekawsze rzeczy robić w Polsce i bez wojny.
Czekam na niespodzianki.
<laughs>
To jest Walczyk, warszafski Walczyk. Nie jeden.
Komunikat dowództwa Armii Krajowej.
A tak w ogóle skąd pan jest?
Na wojnie najważniejszy jest człowiek.
Wojna nie powinna się zdarzać ale ponieważ się zdarzyła, to powinniśmy o niej pamiętać i o cierpieniu, jakie ludzie poświęcili w imię tego, żebyśmy my mogli teraz żyć spokojnie w kraju no, dość pokojowym i po prostu...
Idealna odpowiedź, dokładnie zgadzam się z koleżanką.
Wszyscy się ze mną zgadzają.
No taka prawda, a jakby na Polskę ktoś napadł, to bym w każdej chwili poszedł bronić ojczyzny.
Ty też nie znasz dnia i godziny, kiedy to...
Ja bym chyba poszła i tak, i tak.
Nie no, ja podzielam zdanie koleżanki mimo wszystko. Tak.
Ja nie zmieniłem swoich poglądów, tak jak na początku uważam.
Harcerzyki jak zawsze zajarani są walką, zawsze zajarani są wojną, bronią i takimi sprawami.
Ludzie od czasu do czasu muszą się pozabijać i tyle.
Ekscytujące, no bo patrzysz, jak ludzie, ludzkie zachowania, jak ludzie się zachowują w czasie wojny.
Jakieś poruszenie, dużo się dzieje.
Uważam, że powinniśmy pamiętać o takich <laughs> rzeczach jak powstanie.
To jest Walczyk.
Większość harcerzy jednak nie podchodzi mi, bo za bardzo się pasjonują zabijaniem, za bardzo się pasjonują takimi rzeczami, zamiast pomagać starszym ludziom przejść na ulicę, co wolą sobie pobiegać na poligonach i pobawić się w wojnę.
Przepraszam?
Gdzie jest organizator tej imprezy?
Nie, no jakieś jajo po prostu.
Nie ma już tych?
Ludzie się tam nie tylko tak rzucili, mało mnie nie przewrócili. Tak, jest duże zainteresowanie tą grą.
Siekiera, motyka, bimber, szklanka w nocy na lot, w dzień łapanka.
Był amok, była dezorganizacja, było bieganie, przepychanie się, robienie fotek z biodra.
Z nieba gdzie się uda, bo po co nam siedzieć w cytadeli albo w jakiej innej celi?
Czego szukasz?
Wejścia do kawiarni. Niektórzy zachowywali się jak typowe chamstwo. Przepychali się, walczyli o wszystko, co się dało, nie mogli chwilę poczekać, bo ktoś ich gonił, ale tylko nie wiadomo, kto ich gonił. Chcieli zrobić jak najwięcej zdjęć w jak najkrótszym czasie i chcieli wygrać jak najwięcej nagród.
Nie można wejść?
Nie.
Dlaczego?
Takie mam zadanie, że nie już.
Nie mam szczęścia. Nie mam szczęścia. No kurde, co za koleś. Nie mam szczęścia.
Nie, bo tu jest jakiś dodatkowy punkt, który nie wiem, którym punktem jest.
Każdy czytał te karteczki, nikt nie wiedział, o co chodzi, wbiegało się do jednego pomieszczenia, okazało się, że jest już po ptakach, do innego, że jeszcze ptaki nie wylądowały. Musimy kogoś tu jeszcze znaleźć, pielęgniarkę jakąś, która tutaj 20 minut będzie.
Uwaga, koniec! Dziwnie się czułam, prawdę mówiąc. Ja jestem przeziębiona i stanie w jednym miejscu przez takie pół godziny, to troszeczkę to jest komplikacja, także jeszcze 20 minut? O nie, to...
Dziwnie. Ja tak też mówię, mam ładną rękę, proszę. Nie robimy zdjęć ani nie kręcimy filmu.
To nie tu, nie w ramach tej gry.
Bez żadnych komentarzy. Prosimy nic nie robić, nie gadać takich rzeczy. Bez żadnych komentarzy.
13:10, 13:40. Mają składać broń.
Ale nawet jeżeli pan się pyta, pan odpowiada, nie może pan zrozumieć.
Myślicie, że ona jest chora?
Co? Znajdź ocalałych na Wareckiej. To ta panna tam, ona jest tą ocalałą. Powinna być niezwykła dziewczyna. Można ją nazwać powstańczą Wenus.
Ej, przepraszam bardzo. To jest punkt gry? Tak?
Nie udzielam wskazówek.
Każdy na pierwszym punkcie, znaczy jak przyjdziesz pierwszy na jakiś punkt, to jeszcze coś tam dostajesz.
Ale to głupota, bo ja wolę fajne zdjęcia porobić niż być pierwszy.
No bo to jest bez sensu, żeby ganiać się jak tego, a potem mieć kadry z dupy.
No to Powinni powiedzieć, że to wyścigi fotograficzne są.
No, <laughs> biegniesz, napierdalasz, serio?
Już nie mamy gdzie się skryć.
Spodziewałem się zobaczyć ludzi z tamtych realiów, prawda, przebranych, liznąć trochę historii tego, jak Polacy walczyli, oddawali swoje życie za ten kraj i jakoś sobie to wyobrazić, uświadomić. A zobaczyłem w większości stado bezmózgich ludzi, którzy biegali i tratowali innych. Kiedyś jak ludzie w okopach siedzieli, to modlili się o to, żeby tej wojny nie było, a teraz wszyscy się nią ekscytują bez jakiegoś zdrowego podejścia.
Motyka, bimber, gaz, a żeby ich piorun trzas. Siekiera, motyka, piłka.
Ej, co ty czujesz, jak to robisz? Jakie masz wrażenia?
Bardzo dobre, to jest piękna sprawa.
Siekiera, motyka, bimber, alas, przegra wojnę głupi malarz. Siekiera, motyka, gaz i prąd już niedługo pójdą stąd.
Pamiętam wojnę, pamiętam okupację. Także to wszystko pamiętam.
I co pani myśli dzisiaj?
Pamiętam jak paliły się te wszystkie osady, proszę pana, ja to widziałam, ja to na własne oczy wszystko widziałam, to przeżyłam.
No, chwileczkę, ale rozmawiamy? Słucham. Może pan przestać kręcić?
Chciałbym porozmawiać z głównym organizatorem.
To proszę, może pan z nami pójść. O, główny organizator szedł na początku kolumny i prosił pana o nierobienie zdjęć.
Był organizator na początku kolumny.
Chodź.
Punkt jest do 13:40. Przyszliśmy o 13:30 i nam zabroniono robić zdjęcia. Ja nie mogę tego zrozumieć, ponieważ myślałam, że to jest dla ludzi robione, czyli żeby robić zdjęcia. No i tylko o to chodzi.
Proszę mi tego nie
Znowu się rzucili na mnie. Jak nigdy.
Ludzie się ekscytują tym, że gdzieś jest wojna w Afganistanie i by sobie chętnie pojechali strzelać do Arabów. Jest za dużo ludzi i nie można fajnego kadru strzelić nawet.
Trochę ludzie się bardzo pchają, nie można wykonać zdjęć takich, żeby zupełnie oddawały tamte czasy. Zawsze się wepchnie jakiś w czapce z daszkiem i w adidasach.
Pomysł był ciekawy i całość.
Ciekawe, jak oni potem zdjęcia będą wystawiać, albo rąk, albo głów, albo stóp. Bo inaczej się nie da zdjęcia zrobić, żeby nie było widać ludzi. Albo masz czekać, aż pójdą, ale inne punkty tracisz.
My odczuwamy wojnę w Iraku tylko tym, że przyjeżdżają do nas skrzynki z martwymi ciałami i tym, że ci ludzie, którzy tam byli albo potem mają dziwne skrzywienia, co prawda mają większe obycie z wojną, walką i są bardziej wartościowi dla armii, ale to już nie są ci sami ludzie zapewne. Słuchaj, jeżeli teraz masz opcję, że wszędzie z nas się śmieją i wszędzie robią sobie pojazdy, Włosi mówią, że nie mamy asfaltowych dróg i jest taka ogólna lipa, to jest jednak budujące, kiedy idziesz, widzisz, wiesz, znaczy widzisz. Kiedy masz inscenizację przedstawiającą, jak Polacy potrafili walczyć, zdziesiątkowani, a jednak dokopali Niemcom. Trochę. Gdyby im pomogli, to byśmy wygonili Niemców, ale że niestety Ruscy byli na drugiej stronie Wisły i lali na to, to tak było. No ale to nie jest budujące, że ludzie walczyli o wolność? Jest. Na szczęście. To nie są polscy piłkarze, którzy nie dają sobie rady.
To był Walczyk, warszafski Walczyk. To był Walczyk, warszafski Walczyk. To był Walczyk, warszafski Walczyk. To był Walczyk, warszafski Walczyk.